Jesteśmy w lesie. Przyszedł na kurki, a zbiera poziomki. Taki z niego ananas. Tam jeszcze jest taki osobnik. <laughs> Trawka smakuje, mafii to. Ale zbieramy poziomki. Powiem wam, że jest dużo ich. Czekajcie, wam pokażę. O. Cyk. Nie są to największe poziomki, ale poziomki. Tam, gdzie zbierałem wcześniej, w zeszłym roku na wino, no to tam były konkretne, duże, nie? Te są maluchy. Ale dobrze smakują. Smaczne, lekko obsikane przez jelenie, sarny i tak dalej. No, więc zdrowo. Słuchajcie, mam jakieś kureczki przesuszone już, jak wiór. Nie wyglądają na kurki, ale uwierzcie mi, to kurki. I co? Idziemy dalej ich szukać. Mamy tutaj ten lasek. Aha, fajnie, fajnie pokazujesz. No. Ten lasek. I tutaj jest ich dużo dosyć. Więc spróbujemy tutaj coś wydłubać tych kureczek. Może się uda. Jak nie, no to, to zostaniemy pokonani, bo słuchajcie, w moją miejscówkę kurkową chciałem zabrać właśnie kolegę, ale jest wyrąb lasu. Także nawet nie ma tam jak zbytnio przejść, więc niestety obszedłem się smakiem. Więc tam kurek niestety nie zdobędę. No ale tu se pochodzimy. Myślę, że coś też się trafi. Więc zobaczymy się przy następnym grzybie. Takiego wielkoluda. Tutaj jest takie mniejsze. No tak pomału się zaczynają pojawiać te kurki. Coś tu na pewno trzochnę. Bo to jest takie miejsce, gdzie zawsze znajdywałem jakieś pojedyncze ilości, ale w te jagody trzeba wejść. Ogólnie tutaj to jest najlepsze miejsce na jagody. Od lat przez rodzinę Silawków atakowane. To miejsce jest na jagódki. I ogólnie zaraz tam wpadniemy, bo w międzyczasie e, zawsze znajdywaliśmy tutaj te kurki. E, było tak czasem, że cała rodzina gdzieś skubała, a ojciec chodził dookoła i te kurki gdzieś tam znajdywał, oczywiście pojedyncze, bo on zbytnio ich nie umiał szukać. Łaził za prawdziwkami wczesnymi zawsze. Co my tu mamy? No nie, to żołądź.
No i tutaj tak się szuka, nie? A jagody tutaj są, ojej, jedna z najpiękniejszych jagód. To właśnie tutaj w tych rejonach znajdowaliśmy. I tu są krzaki mega, mega wielkie krzaki z mnóstwem, zobaczcie, owoców. Widzicie? Muszę przyjść jeszcze, kurczę, skoro są. Może bym przyszedł. Ja bardzo lubię te pierogi z jagodami. Za dzieciaka tak nie lubiłem, ale teraz, kurczę, taki pieróg z jagodami, z cukrem, śmietaną może jeszcze. To rarytas. No, więc sobie tu pochodzimy trochę. To jest taki las, widzicie, gdzie niegdzie są jagody, gdzie niegdzie nie. Tu lubię ją bardzo kurki w tej trawie i mchu rosnąć. Więc pogrzebiemy, zobaczymy, może się uda coś znaleźć. Mamy kolejny, kolejną zdobycz. O. O. Elegancko. No i widzicie, spadł jeden deszcz i już nam odbiło z kumplem i jedziemy do lasu na kurki. W starej miejscówce, tam gdzie zawsze zbieram, pewnie bym znalazł, gdyby nie zrąbek lasu, no niestety. Przy samym brzegu ścinka jest, no i nie ma jak wejść po prostu dalej, jest nawet oznaczenie. A tutaj w tym lesie, no kurczę, nie widać tych kurek. Nie widać, nie ma ich. Ogólnie fajnie, bo jest wilgotno w lesie, bo nie ma słońca, wiadomo, nie? Więc to nie paruje i ta wilgoć się utrzymuje. Jest wilgotno w lesie. Nie jest może jakoś mega y, mokro, ale jest wilgotno. Natomiast no kureczek brak. Kureczek brak. To trochę, co tam znalazłem, plus jeszcze aluminius pospolitus. No to wszystko chyba będzie. Jeszcze zobaczymy dwa, trzy miejsca, ale może jakaś sówka, chociaż kania znaczy się wleci, ale wątpię, powątpiewam. Natomiast nie ma co się załamywać, bo szykują się jakieś gigantyczne opady ponoć. Ponoć w radiu słyszeliśmy, jak jechaliśmy, że yy, dwa dni będzie padać tyle, co przez cały miesiąc. I teraz nie wiem, miesiąc ogólny, czy ten miesiąc, co był, bo ten miesiąc, co był, to trochę popadało, więc jakby na to patrzeć, no to szykuje się jakaś mega, mega burza. Ogólnie to cały czas widzę, jakieś ciemne chmury takie zasuwają, więc może lada moment gdzieś tu spaść deszcz. Dobra, będziemy się widzieć przy jakimś grzybie ewentualnie.
Co tam? Co tam? No fika jak wściekła. Ja. Idziemy zobaczyć jeszcze, może jakaś kania się trafi. I tyle będzie tego chłażenia po lesie. Duszno się robi. O, coś kropi. Niech pada. Nam tylko na deszczu zależy. Biedne dzieciaki, kurde, wiesz, wakacje mają spieprzone, bo my chcemy grzyby zbierać. <laughs> No trudno. O, patrz, mam go. Aluminius Pospolitus. <laughs> Najlepsze są takie. Zobacz, jaki towar. O, to łatwiej sprzedasz niż grzyby. <laughs> Dobra, szukamy dalej aluminiusów. Tam budowa. My idziemy stamtąd. Stamtąd żeśmy zasuwali. No to jak budowa, no to zobaczcie, ile grzybów <laughs> się konkretnie zbiera. Nie ma to tamto. Ale spadamy. Nawet sów nie ma nic. Jeden deszcz jeszcze nie znaczy nic. A, a i też, kurczę, jakaś taka pogoda się robi. Mam nadzieję, że popada. Głowa mnie trochę boli. Trzeba się nawodnić. Jechać do domu, kawałek mam. Trzymajcie się, do następnego.